Witam Was w nowym odcinku z serii Clash of Clans. Dzisiaj będzie mały vlog. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o takich sprawach związanych z nagrywaniem, związanych z częstotliwością wstawiania filmików na YouTubie i ogólnie o nagrywaniu i sposobie nagrywania. O częstotliwości filmików na YouTubie może zależeć jedno. Albo raz w tygodniu, albo dwa razy, nie wiem, kiedy nam najdzie na myśl po prostu. Kiedy będziemy chcieli nagrać, kiedy będziemy mogli, kiedy w ogóle przyjdzie nam taka namiastka tego, że będziemy chcieli nagrać to. Bo gdy na przykład będziemy tacy, o Jezus, dzisiaj muszę, nie chce mi się, mam dużo lekcji, to nie będzie tych filmików, dlatego wiecie, przepraszam za palca, dlatego wiecie, to zależy od tego, czy nam się będzie chciało i na pewno te filmiki będą przez dłuższy czas, bo nie będzie tak, że jeden filmik, potem 2 tygodnie przerwy i drugi. Może 5 dni, 3 dni przerwy, maksymalnie tydzień. A jak na przykład wyjedziemy na wakacje albo na kolonię zimową, to nie nagramy przez 2 tygodnie, nie? My z moim kolegą, ma na imię Piotrek ogólnie, nie? Jeździmy na nartach dobrze, umiemy jeździć, zjeżdżamy z dużych stoków i jedziemy w zimę po prostu na taki obóz narciarski, na taki wiesz, no taki wiecie. Przepraszam za ciszę, ale myślę. Bo zima długo, a ja mówię o zimie. Bo do zimy długo, a ja mówię o zimie. No nie, to jest mądre, mądre! Dobra. To jest bardzo mądre, ale po prostu takie mądre, że ból, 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 dupy. Nie? Ale ogólnie opyla się zaglądać na nasz kanał, bo często się pojawi. Raz w moim wykonaniu, w środę lub w sobotę właśnie. Chyba że coś nagram jeszcze na tym, no właśnie, tak na tygodniu. To w sobotę pojawi się filmik z Baski prawdopodobnie. Może z ciekawostek, może z ataku, nie? Ale zawsze coś będzie, zawsze coś będzie, zawsze coś nagramy, bo my nie zamierzamy zaniedbać tego kanału. My zamierzamy rozpowszechniać go. My zamierzamy dużo subów dobić. Nawet jeśli nasz Nasze bycie na YouTubie miałoby trwać miesiąc, to my będziemy trwali. My jesteśmy nami i my zawsze będziemy trwać na tym YouTubie. Nigdy nie przepaścimy tego i zawsze będziemy na nim trwać. No nie zawsze, bo pewnie 30 lat, nie. Nawet za kilkanaście, może kilka lat, może 8, 9, przestanie nam się chcieć nagrywać i w ogóle niektórzy młodzi youtuberzy albo ci, co dopiero zaczynają, to mają sporo subów, ale są mało znani. Bo tak naprawdę to mają multikonta różne, te ludzie, ci ludzie. I dlatego, a tak to mają, tak na przykład my, nie my, taki Rezi, nie, że nie promuję kanał, ale mówię tylko. Ma tam milion subów, ale tak naprawdę aktywnych, dobrych subskryberów ma 250 tysięcy, dlatego są multikonta, wiecie, to są... O, właśnie tutaj się tak pieprzyłem z tym smokiem tak długo, ten, nie mogłem go dobić, jeb. No kurde, w końcu po prostu cholera, ten smok padł. Ale długo, chyba wszystkie łuki. No, wreszcie. Tą łuczniczkę nazwałem Laura, nie wiem dlaczego. Tutaj. No i jak kupimy sobie lepszy sprzęt, będziemy nagrywać już tak nie z góry, tylko tak sam ekran, nie? To wszystko potoczy się lepiej. W ogóle będzie dobrze. Będzie dobrze. Ja w to wierzę. Tak, przepraszam za ciszę, ale tak się zastanawiam. No właśnie mówiłem, że jestem chory bardzo. Ale spokojnie, to wszystko da się, wiesz, da się. A, sorry. Wszystko da się przeboleć. Chorobę. Chorobę. Tak, chorobę, właśnie o to chodzi. Może tak nudno gadam, nie? Za 30 sekund się pożegnamy. Tutaj widzicie, czasu jest tyle. Pożegnamy się. Powiemy na koniec parę słów. I tyle. Taki mały vlog odnośnie nagrywania na YouTubie. No i ogólnie o wszystkim, co się dzieje na tym kanale. Będzie więcej filmików. Fajnie, fajnie ten.
Fajnie jest nagrywać na YouTubie. Ja cieszę się i mam taką satysfakcję. Dobrze właśnie. Cieszę się bardzo, naprawdę się cieszę, że mogę dla was to robić i robię to dla was. Tak. Więc słuchajcie, więc dziękuję za uwagę. W tym filmiku to by było na tyle. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania. Po więcej, po to, abyśmy się rozwijali. Sobie kupimy lepszy sprzęt. Będzie lepiej, uwierzcie mi, będzie lepiej. Dlatego żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Taki lightowy vlog. Nara! A, chciałem jeszcze coś powiedzieć, bo tu dorobię trochę filmu, że następny filmik będzie już niedługo. Więc na razie. Cześć!